W dzisiejszym meczu Unia zremisowała 0-0 z Tomasowem. Jak pan oceni dzisiejszy mecz?
Powiem tak, tradycji stało się zadość. Najczęściej w Sarzynie pada remis, raz wygrała Tomasovia, dzisiaj znowu 0-0. Powiem tak, że no, liczyłem się, że to będzie ciężki mecz, przy czym no, troszkę mam pretensje do swojego zespołu za grę w ofensywie, bo za bardzo nerwowo. Nie wiem, czy to udzieliła się praca sędziego jakaś tam nerwowa, tak samo, bo było dużo takich jakichś niepotrzebnych fauli z jednej, z drugiej strony. No i ta gra, brakowało tej płynności z jednej i z drugiej strony. Wynik uważam za sprawiedliwy, bo mimo naszej optycznej przewagi to nic z tego nie wynikało, jakieś stuprocentowe sytuacje nie mieliśmy. No tam goście w 84 gdzieś tam, nie wiem, ktoś tam uderzył tak z daleka w poprzeczkę.
Baran w poprzeczkę.
No mówię, no nie były takie sytuacje, no ale były strzały, mówię, Tomasovia ambitnie broniła się do końca i osiągnęła remis na naszym terenie. I wynik uważam za sprawiedliwy.
Na boisku nie brakowało walki, ale piłkarsko to nie był jakiś zbyt piękny mecz.
Nie, no było dużo walki, mówię, no dużo takich walki w powietrzu, walki w parterze, dużo fauli, dużo przerywania akcji, płynności brakowało jednym i drugim w tym atakowaniu. I mówię, no to o ile mój zespół w miarę w defensywie zagrał poprawnie, no to w tej akcji ofensywnej brakowało tej płynności i brakowało takich sytuacji, nawet jak było z Kraśnikiem czy z Sanokiem, takich stuprocentowych. No mówię, nie będę się wypowiadał o tej sytuacji bramkowej, co strzeliliśmy bramkę, bo no, sędzia ma zawsze rację. No i uznał, że była pozycja spalona.
W ostatnim czasie pan zawsze mówił, że w Unii tak nie za dobrze się dzieje, ale po 12 kolejkach macie 17 punktów. To spodziewał się pan tylu punktów?
Ja powiem, że nie, tak, że się spodziewałem, no w okres letni był taki dość trudny, odeszło 6 zawodników. Udało mi się wspólnie z zawodnikami osiągnąć 17 punktów. Powiem tak, że ja cenię zawodników ambitnych, ja też jestem ambitnym trenerem i no, nie w mojej naturze leży narzekać, po prostu jak wychodzimy, to walczymy, tym co mamy, walczymy. I uzbierało się 17 punktów, jeszcze 3 mecze są, myślę, że dołożymy do tych 17 punktów parę i powinno być nieźle.
No właśnie, utrzymaliście punktową przewagę nad Tomasowem 2 punkty, ale tabela jest tak spłaszczona, że w następnej kolejce to się wszystko może odwrócić.
Oczywiście, zgadzam się z panem, mówię, tabela jest spłaszczona, bardzo atrakcyjna dla kibiców, bo czy to jedzie ostatnia drużyna do lidera, tak jak Tomasovia pojechała ze środka i wygrała z Awią Świdnik, czy inne zespoły, no, skazywane na pożarcie Strumyk ma też 15 punktów. Po prostu to dla kibiców jest ciekawe i mówię, no, dla podnoszenia poziomu tak samo, żeby nie było takich słabych drużyn, które są dostarczycielami punktów. I powiem panu szczerze, że jeżeli bym miał wskazać zespół, który będzie walczył o awans, czyli awansuje, i ten zespół, który spadnie, no to takie by było wróżenie z fusów, bo mówię, ta tabela jest tak płaska, że dwie kolejki mogą wszystko przewrócić, nie mówiąc o rundzie wiosennej.
Okej, dziękuję.
W dzisiejszym meczu Tomasovia zremisowała 0-0. Jak oceniasz ten mecz?
No na pewno przed meczem nie chcielibyśmy remisu. 3 punkty tutaj zakładaliśmy. No niestety w trakcie meczu takie się wydarzyły sytuacje nieprzewidziane, że po prostu no, ten remis jednak ukupiony tyloma kontuzjami w dniu dzisiejszym jest chyba jednak cennym remisem, bo w 20 minucie nam wypadł Pawryca Przemek, który skręcił staw skokowy. Nie wiem, jest to bardzo pechowy zawodnik, kontuzjogenny i szkoda mi go, bo widziałem, że chciał już wrócić do pełni formy, a tak znowu pewnie go czeka jakaś karencja. Wypadł nam Łukasz Bartoszyk, który skręcił też staw skokowy, stanął zawodnikowi na stopę. No na szczęście mówię, no zajął miejsce Przemka Kamil Rozdziel. Poszarpał kilka akcji, nie powiem, nawet miał sytuację, którą no, musiał strzelić albo wcześniej dogrywać do Norberta, no ale już tak gramy w tej rundzie, że jesteśmy nieskuteczni. No a zastąpił Łukasza dobrze w bramce Piotrek Waszkiewicz, mimo też, że narzekał na naciągnięcie po chwili, to jednak stanął i spełnił jakby swój obowiązek. No cóż, bardzo gorący teren tutaj, mecz walki, okraszony chyba, nie wiem, z 8 żółtymi kartkami. Wiadomo, Sarzyna jest innym trochę zespołem niż w zeszłej rundzie. Ma zawodników doświadczonych, ma zawodników ogranych. No, nasza młodzieżówka dzisiaj postawiła, jeżeli chodzi o poziom, niezłe, niezłe warunki. Uważam, że byliśmy od nich o dwie sytuacje lepsi. O sytuację Kamila, który miał właśnie setkę praktycznie i niepotrzebnie udało zamiast uderzać. O sytuację Irka Barana, który przerolował bramkarza, niestety piłka odbiła się od linii bramkowej i wyszła. No i sytuacja w końcówce 2 na 1, gdzie Kozyra Waldek nie dograł w tempo do Norberta Raczkiewicza i po prostu no, zaprzepaściliśmy swoje szanse. Chciałem podziękować chłopakom za walkę, za determinację, za grę, bo ja mówię, no, w przerwie tutaj żeśmy się głowili, jeszcze dwóch zawodników też narzekało na lekkie urazy i co robić, no ale mówię, dowieźliśmy remis, bramki nie straciliśmy. No niestety chyba jakoś tak trzeba odłożyć jakieś tam marzenia w górnych rejonach tabeli i trzeba się skoncentrować na 3 meczach, które mamy w końcówce i zdobyć co najmniej 6 punktów i spokojnie, spokojnie pracować w zimie.
Po dzisiejszym meczu można być chyba jakimś optymistą, bo wprawdzie to nie był mecz jakiś piękny dla widzów, ale walki w nim nie brakowało.
Walki w nim brakowało, nie brakowało w nim brutalnych zagrań, gdzie czasami sędzia nie panował na zdarzenia, a reagował na jakieś tam reakcje, nie na akcje, tylko na reakcje jednych do drugich, zamiast szybciej pokazywać te kartki, dusić w zalążku jakieś tam zarzewia, to po prostu były kartki za gadania, za utarczki słowne. No oczywiście też no, moi zawodnicy, czy Łukasz Chwała, czy Waldek Kozyra powinni trzymać język za zębami, bo mamy dużo tych kartek i większość z nich to niestety jest za gadanie i za kłótnie. Także to trzeba tutaj będzie konsekwencje wyciągnąć. No cóż, jak mówisz, no walki nie brakowało spięć, no mówię, no praktycznie Sarzyna nam zagrażała po stałych fragmentach gry, w rzutach z autu, czy po dośrodkowaniach Wtorka, no ale no mówię, no, my dalej tej bramkiśmy nie strzelili, cieszy natomiast jednak, że powalczyliśmy. Dziękuję chłopakom za postawę i na zero z tyłu.
Teraz przed nami mecz z Podlasiem Biała Podlaska, który musimy chyba już w końcu wygrać.
No nie ma innej możliwości i tutaj u siebie musimy zwyciężać. I trzeba wszystko zrobić, żeby punkty zostały w Tomaszowie, bo mówię, no jeżeli nie zbieramy minimum tych 20 oczek, to będzie kiepsko, bo jak liga wskazuje, nie ma faworytów, nie ma outsiderów, każdy z każdym może wygrać, także tutaj w niedzielnym meczu z Podlasiem musimy wszystko zrobić absolutnie, żeby zdobyć komplet punktów.